Burgery, kapsalony, spaghetti, pierogi, no i potrawy wege. Food trucki po raz pierwszy przyjechały do Chorzowa. Pod estakadą można było zjeść nie tylko tradycyjne burgery, ale także dania kuchni włoskiej i azjatyckiej.
Dzisiaj otwieramy bardzo smacznie i, i uroczyście dziesiątą rocznicę chorzowskich smaków. To jest konkurs, który świetnie przyjął się w Chorzowie. Tysiące ludzi z tej oferty, którą wspólnie jako Urząd Miasta w Chorzowie z chorzowskimi gastronomami przygotujemy i wiele ludzi z tego korzysta. Dzisiaj, jak co roku, chcemy wystartować z tym konkursem w jakiś ciekawy, nie tylko smaczny, ale też ciekawy sposób. Na chorzowskim rynku, już pod wyremontowaną estakadą, przy, przy gotowym już centrum przesiadkowym, mamy do czynienia z pewnym takim najazdem food trucków, czyli ciężarówek, gdzie można spróbować naprawdę różnej kuchni.
Food truck to jest e, coś zupełnie innego niż to, co mm, szereg ludzi kojarzy z latami dziewięćdziesiątymi, czyli gdzieś tam e, początkiem e, street foodu w Polsce. Em, No w tej, chw- e, tamten street food był kojarzony z fast foodem, czyli czymś z mikrofalówki, czymś na szybko, takim do ręki już tu i teraz w dwie minuty. Natomiast to, co my robimy, to jest e, troszkę lifestyle, e, pasja do gotowania przełożona na e, taki e, uliczny, e, uliczny, na uliczną modę po prostu, e, natomiast w dobrym wykonaniu.
Cebulka zesparzymy. Porządny Ślązok to jej przy stole, nie? E, A nie e, kaś tam w, w ajnfarcie czy, czy w biegu. Ale no czasy się zmieniają, wszystko idzie do przodku. Ja myślę tak, że jak tam są serwowane dobre produkty, jak one są zrobione dobrze, e, i jeszcze fajnie by było, żeby miały coś wspólnego z naszym śląskim jedzeniem, e, to ja nie mam nic przeciwko.
Ja osobiście polecam burgery, zresztą one mm, generalnie spotykają się z największym odzewem na zlotach e, food truckowych. E, Jest chyba moda też na burgera w Polsce. Nie jest to hamburger, e, tak jak e, niektórzy mówią, jest to burger. E, Naturalny, wołowy, z naturalnymi składnikami, świeżymi, e, przygotowywany tutaj na miejscu tak, e, że ludzie mogą to widzieć. E, No co, możemy się pochwalić na przykład, e, że w Chorzowie mamy zeszłorocznego mistrza Polski w burgerach, e, food truck Pasibus.
Najdalej, gdzie byliśmy, to byliśmy w Gdyni. E, Byliśmy w Gdyni, byliśmy w Kostrzynie na Woodstocku, e, a tak to śmigamy po całej Polsce. Tak, gdzie tam, tam w sumie się uda dostać na jakiś tam event.
U nas na traku można zjeść potrawy takie holenderskie i włoskie, są to kapsalony. W aluminiowej foremce zapiekamy frytki na dole, mięso z kurczaka bądź wołowe zapieczone serem cheddar, podawane z surówką, bądź wariacja włoska, makaron tagliatella, trzykolorowy, szpinakowy, pomidorowy pszenny, na to jest wołowinka, sos bolognese, który robimy sami z naturalnych pomidorów, ewentualnie sos szpinakowy zapiekany z serem cheddar.
Przyjechaliśmy z Katowic. E, serwujemy burgery i napoje czysto karaibskie.
E, I to chyba wszystko. Mamy bardzo zróżnicowane smaki, ponieważ mamy, tak jak można zauważyć na tablicy za mną, e, zaczynamy burgery takie typowo klasyczne, e, czyli na przykład z samym mięsem, a później przechodzimy już do bardziej egzotycznych właśnie karaibskich smaków, e, czyli jakieś mango, ananas, kokos.
Zlot food trucków to była doskonała okazja do inauguracji dziesiątej edycji konkursu Chorzowskie Smaki.
W tym roku szesnaście restauracji, barów, bistro wystartowało w tej naszej zabawie. To są punkty zlokalizowane w zasadzie w każdej dzielnicy Chorzowa. I oczywiście na ulicy Wolności, tutaj w ścisłym centrum, w Parku Śląskim jest mocna reprezentacja, ale w zasadzie w każdej dzielnicy można znaleźć coś, coś dla siebie. Więc ta oferta, nie, ta tegoroczna edycja jest bardzo podobna do poprzednich. Przez kolejne tygodnie będzie można wypróbować coś, coś z tej oferty w różnych restauracjach. szesnaście razy maksymalnie trzy, no to jest kilkadziesiąt różnych dań konkursowych, które komisja musi sprawdzić, musi wypróbować, ale również każdy z nas, który ma ku temu okazję, z rodziną czy z przyjaciółmi może się wybrać i coś innego, coś smacznego spróbować.
Skoki, grindy i slajdy. W sobotę na nowym skateparku pod szybem Prezydent odbyły się Mistrzostwa Polski w jeździe agresywnej na rolkach. Skatepark pod szybem Prezydent w Chorzowie jest jednym z nielicznych parków w Polsce idealnie przystosowanych do potrzeb zawodników jeżdżących na rolkach.
Są to Mistrzostwa Polski w jeździe agresywnej, są to oficjalne Mistrzostwa Polski pod egidą Polskiego Związku Sportów, Sportów Rolkarskich. A jesteśmy w Chorzowie, ponieważ jest tutaj nowo wybudowany obiekt, który fantastycznie nadaje się do rolek, bo jak wiadomo, skateparki są budowane też na inne dyscypliny. Ten akurat konkretny obiekt idealnie nadaje się na łyżworolki, także podjęliśmy decyzję organizacji tych, tej imprezy tutaj. Nie ukrywam też, że Urząd Miasta Chorzowa był bardzo chętny podjąć tą współpracę i bardzo nam pomógł na niemalże każdej płaszczyźnie i też to był czynnik decydujący o tym, że Mistrzostwa Polski w tym roku odbywają się właśnie tutaj.
Skatepark jest może mały, ale bardzo przemyślany, zrobiony pod rolki, także rzeczywiście można jeździć dookoła i cały czas robić triki, nie zatrzymywać się. E, bardzo, bardzo fajne podejście co do projektowania skateparków.
Skatepark jest super, jest mały, ale jest bardzo wymagający, jest dużo przeszkód koło siebie i trzeba się bardzo skupić i mieć mega dużo siły, żeby pojechać dobrze całą trasę.
Na miejsca, gotów, start!
Zawodnicy są z całej Polski, mamy też Polaków z zagranicy, którzy specjalnie na tę okazję wrócili z emigracji. Zawodników mamy około dwudziestu juniorów, trzydzieści parę osób w kategorii Open, prawie dwadzieścia osób w kategorii Pro.
Ja jeżdżę osiemnaście lat na rolkach. Zaczynałem właśnie na agresywie i mniej więcej od trzech czterech lat jeżdżę też sobie na, na dużych kołach.
Dla mnie? Sposobem na życie, oderwanie się od rzeczywistości, poniekąd też pracą, ponieważ mam swój własny sklep z rolkami.
W Miejskim Domu Kultury Batory odbył się koncert i znów jesteśmy razem, na który co roku zapraszają różne pokolenia zespołu Na Szlaku.
Koncert i znów jesteśmy razem, dwudziesty pierwszy, jak zwykle jest koncertem połączonym z występem pokoleń. Ale w tym roku na scenie razem wystąpi aż pięć pokoleń. Aż pięć pokoleń, gdzie najmłodsze pokolenia sobie liczą cztery pięć latek. Są to dzieci Agnieszki, Ani, Agaty, którzy przez lata śpiewali w zespole Na Szlaku i one postanowiły, żeby te dzieci również dzisiaj wystąpili. Także wystąpi pięć pokoleń na szlaku razem z dzieciaczkami, a oprócz tego nasi przyjaciele z Bułgarii, z Neseberu, Ludminus zespół, zespół Słoneczni z Katowic, z którymi wiążą niesamowite takie wspomnienia.
Nasza przyjaźń zaczęła się już ponad dwadzieścia lat temu, kiedy nasze dwa zespoły, Na Szlaku i Słoneczni, spotkali się na Gryfiadzie w Szczecinie, tak? Tutaj są właśnie dziewczyny, które wtedy na tej Gryfiadzie były i dzisiaj zgodziły się znowu zaśpiewać ze Słonecznymi i wspólnie z zespołem Na Szlaku stanąć na scenie.
To jest muzyka, którą bardzo przyjemnie się śpiewa, jest zarówno na koncert, jak i czasami do ogniska, chociaż ogniskowych piosenek raczej nie śpiewamy na koncertach. Um, po prostu miło się przy tym spędza czas, nie, nie słucha się tego na co dzień, ale od czasu do czasu miło posłuchać.
Czy kto też taki widział, no S A mi się przyda.
W poprzedniej edycji Ekstraklasy Klirex Chorzów miał walczyć o mistrzostwo, ale skończył rozgrywki na dziesiątej pozycji. Dopiero po barażach uratował miejsce w elicie. Latem w klubie doszło do sporych zmian. Zatrudniono trenera Marcina Waniczka, a także siedmiu nowych piłkarzy.
My się skupiamy na, na, na sobie i, i, nie, i na kolejny mecz. O, nie, nie, nie patrzmy, nie wybiegajmy tak daleko. Wiadomo, że to jest przed sezonem, trzeba sobie założyć jakieś cele i tak jak trener mówił, każdy jest ambitny i, i wychodzi się na każdy mecz, żeby wygrać i, i żeby zdobywać jak najwięcej ilość punktów, ale wydaje mi się, że po poprzednim sezonie my skupiamy się, my skupiamy się na kolejnym meczu, tak? Jeśli uda nam się jeden wygrać, to patrzymy dopiero na kolejny i tak, i tak dalej, i tak dalej i wtedy dopiero e, liga nas zweryfikuje, tak? Żeby nie wybiegać za daleko.
Wyniki sparingów mogą napawać optymizmem. Nasz zespół przegrał tylko jedno z siedmiu spotkań na Słowacji z wicemistrzem tego kraju. Po nim zaś zanotował serię pięciu kolejnych zwycięstw.
Te okresy przygotowawcze są różne. Ja już przeżyłem chyba sześć czy siedem okresów przygotowawczych i wiem, że różnie bywa. Niekiedy wygrywa się wszystkie sparingi, jakby nie, nie, nie wchodzimy w ligę dobrze. Niekiedy wygrywa się, przegrywa się wszystkie sparingi, wchodzi się dobrze w ligę. Nie ma na to reguły. Najważniejsze i tak będzie liga i to, co nam się uda jakby w niej zrobić.
Pierwszy raz w historii klubu zawodnicy pracowali z trenerem mentalnym. Grzegorz Więcław wcześniej współpracował z reprezentacją Polski w rugby na wózkach, a także z drużynami żużlowymi. Natomiast w tamtym roku po raz pierwszy zetknął się z futsalem.
Grzegorz ma bardzo pragmatyczne podejście do, do swojego zawodu i to powoduje, że, że nie ma tej blokady. Tak? Ja uważam, że on ma bardzo pragmatyczne podejście, yy, działa yy, po prostu, wykorzystuje różnego rodzaju gry, yy, różnego rodzaju fortele do tego, żeby ludzie mu zaufali.
Nowym nabytkiem Klirexu jest bramkarz Paweł Pstrusiński. Przez rok posmakował gry we Włoszech, ale gdy otrzymał możliwość powrotu do Chorzowa, nie wahał się ani przez moment.
Bardzo się cieszę, że mam taką, a nie inną sytuację, że mogę rywalizować z takimi bramkarzami jak Krystian czy, czy, czy Damian. Są to bramkarze naprawdę wysokich lotów. Uważam, że nieważne kto z nas stanie w bramce, Clearex będzie miał to jako wartość dodaną i na pewno nie będziemy na straconej pozycji.
Chorzowianie rozpoczną zmagania o punkty od wyjazdowego meczu z Red Dragons Pniewy.